Jason powoli się starzeje, ale nadal jest w świetnej formie. Jason Bourne. To już piąty film o Jasonie Bournie. Tak swoją drogą jestem ciekaw, czy zrobią z tego taką serię jak z Bonda. Tyle, że w tym wypadku film przestaje działać, gdy nie ma Matta Damona, a ten powoli zaczyna się starzeć. A tam będzie dobrze. Tak czy inaczej, tym razem nasz bohater będzie walczył z CIA. Tak, tym razem było całkowicie sarkastyczne. Czyli znowu musi zmierzyć się z potężną organizacją, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o swojej przeszłości. No, trochę to coś przypomina, prawda? Ale na szczęście nie jest tak źle. Produkuje to całkiem ciekawe poczucie zagadki do rozwiązania i jest świetnym pretekstem do całej tony strzelanin, pościgów i ogólnego rozpierdzielu. To co się udało, a co nie podczas poszukiwań prawdy? Już opowiadam. Udała się na pewno akcja, której jest dużo, a miejscami nawet bardzo dużo. Zwłaszcza pod koniec odstawili popisowy numer. Z całego filmu właśnie ostatnia sekwencja najbardziej zapadnie mi w pamięć. Oglądałem wszystko z zapartym tchem, te pościgi, a przede wszystkim walka wręcz miała jakiś taki przyjemny powiew świeżości. Tyle, że to też mógł być nawiew, który był cały czas włączony. No co, było ciepło, ale teraz tak na poważnie. Przyjemnie się to oglądało i ani razu mnie nie znudziło. Pokazali, że nadal wiedzą, jak robić dobre sceny akcji. Co jednak mnie faktycznie denerwowało, to ta cholerna trzęsąca się kamera. Irytowało mnie to potwornie, tym bardziej, że same sceny były zrobione dobrze, a mógłbym je jeszcze mocniej docenić, gdybym widział w całości. Miejscami to wyglądało prawie, jakby kamerzysta dostał jakiegoś, bo ja wiem, ataku? I tak wiem, że to w teorii pomaga bardziej wciągnąć widza, czyli w tym wypadku mnie, w to, co dzieje się na ekranie, ale gdyby to tak troszeczkę przyśrubowali, nie mówię, żeby z tego zrezygnować, tylko zróbcie to łagodniejsze. Poważnie, postarali się niesamowicie, żeby te sceny wyszły widowiskowo i realistycznie, przynajmniej myślę, że o to im chodziło. To teraz pozwólcie nam zobaczyć, nad czym tak ciężko pracowaliście. Taka myśl błąkała mi się po głowie cały czas, gdy oglądałem ten film. Hej, to wyglądało jak całkiem fajna scena. Byłoby jeszcze lepiej, gdybym mógł coś więcej zobaczyć. Ale trochę się rozmarudziłem, a tego nie chciałem. Ogólnie te sceny są bardzo dobre, a byłyby jeszcze lepsze, gdyby nie te wstrząsy. To przejdę do historii. I wybaczcie, że dopiero teraz o niej będę opowiadał, ale chciałem zacząć od tego, co bardziej mi się podobało. No to fabuła. Albo nie, zacznę od pytania. Oglądaliście poprzednie filmy o Bournie? Jeśli tak, to za bardzo nie muszę tłumaczyć czy tam opowiadać, bo całkiem dobrze możecie sobie poskładać, jak to wygląda. A teraz dla tych, którzy nie oglądali. Jason musi znowu zmierzyć się z wszechobecnym i potężnym CIA w celu wydobycia od nich informacji o swojej przeszłości. I powiem wam, że mimo iż nie jest to jakoś wielce odkrywcze, to oglądało się to niesamowicie przyjemnie, a taka Powiedziałbym, otoczka tajemniczości towarzyszyła mi do samego końca, a przy okazji robiła świetne wrażenie i czasami nawet wciskała w fotel. A, jeszcze o czymś napomknę. Bardzo podobała mi się jedna scena, podczas której Bourne uciekał goniony przez agentów, a w pokoju sytuacyjnym CIA dowodziło akcją pościgu. To był świetny motyw, gdy ludzie zamknięci w pokoju mają tak dobry pogląd na sytuację poprzez technologię. Aktorzy też się postarali, a zwłaszcza, co chyba nie jest zaskoczeniem, Matt Damon w roli Jasona i Tommy Lee Jones w roli dyrektora CIA. Oglądanie ich na ekranie było czystą przyjemnością, zwłaszcza tego drugiego, ale tylko dlatego, że troszeczkę bardziej go lubię. Tyle, że nie tylko oni wykonali dobrze swoje partie. Alicia Vikander i Ato Essandoh zagrali koncertowo swoje role. Aha, tak, zapomniałem. Oboje grali pracowników CIA. Jednym słowem, nie dopatrzyłem się tutaj słabych występów. Dostałem kolejną część przygód Jasona Bourne'a, w której znowu musi się zmierzyć z biurem wywiadowczym USA. Lecz mimo to opowiedziana historia zachowuje świeżość. Dołączę do tego jeszcze wspaniale wykonane sceny akcji, zarówno walki wręcz, jak i pościgów. Albo inaczej, walki wręcz, a szczególnie pościgów. Szkoda tylko, że przez tą trzęsącą kamerę nie widziałem ich tak dobrze, jak chciałem. Jednak rozważając wszystkie plusy i minusy, muszę powiedzieć, że Jason Bourne wyszedł dobrze. Zakomentujcie, co myślicie o Jasonie Bournie albo o poprzednich częściach i może jak oceniacie tą na tle pozostałych. A jeśli tobie się spodobało, to kliknij i zobacz więcej.